Także już witajcie, jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie nagrodę za Squad Battles, takie za Squad Battles, ponieważ rozegrałem tam parę spotkań, nie chciało mi się, ale to zrobiłem dla kontenciku oraz zagrałem sobie mecz w Division Rivals, mam nadzieję, że uda się awansować do piątej dywizji, która była naszym celem od początku. No, wyżej raczej nie celuję, aczkolwiek może dla lepszych nagród spróbuję. Także co, lecimy. Jeżeli chodzi o aktualizację moich zadań, które aktualnie robię, tak to się prezentuje. Wykonałem większość zadań, jeżeli chodzi o tego zawodnika Ajorche, a właściwie Ajorże, nie wiem, jak to się powinno mówić, bo to jest naprawdę ciężkie nazwisko. To jest prawda Mbappe, Kimpembe, to wiadomo, jak się wymawia, ale tego zawodnika nawet się nie chcę już podejmować więcej, żeby spróbować wymówić jego nazwisko. Zostało mi strzelenie dwóch goli główką, co jest naprawdę bardzo, bardzo ciężkie, ponieważ nie mam zawodników zbytnio wysokich i dobrze główkujących, ale jestem dobrej myśli, że uda się to wykonać. Jeżeli chodzi o pozostałe wyzwania, to wykonam sobie może tego Maxima, chociaż nie wiem, bo tutaj już on się troszeczkę sam robi. Jeżeli chodzi o Hoeta, nie wiem, czy go będę robił, bo on też troszeczkę sam się robi, ale trzeba ponerdzić w Squad Battles, bo nie chce mi się grać całym z zespołem z Pro League w Division Rivals. Jeżeli chodzi o Dante, to mówiłem, że go nie będę robił, ale naprawdę się przekonałem do tej karty, ponieważ ona wygląda przekozacko i myślę, że to będzie naprawdę mój cel numer jeden, jeżeli chodzi o wyzwania. Jeżeli chodzi o składzie, którym aktualnie sobie gram, tak to się prezentuje. Nie jest to nic specjalnego, ponieważ, o właśnie, tak będę chciał sobie zbudować składzik, że on będzie tak wyglądał na najbliższą ligę weekendową, bo mam nadzieję, że uda się zakwalifikować. Dante będzie wykonany, tutaj Militao, tylko że no troszeczkę brakuje mi niestety budżetu, w związku z czym liczę dzisiaj na dobre trafy w paczkach, żeby ten budżet podreperować. No i co, to chyba wszystko z tych ogłoszeń parafialnych. Miałem wam pokazać, ale wy składzik zobaczycie zaraz. Także no cóż, przechodzimy do nagród za Squad Battles, odbieramy sobie, nie wiem, jaka to będzie ranga, najprawdopodobniej jakaś słaba. Gold 3, a więc jest nie najgorzej. Okej, Gold 3 jest naprawdę spoko, ponieważ myślałem, że spadnę z tej rangi. No ale czy tego player picka dostaniemy? Zaraz się przekonamy, ponieważ chciałbym dostać tego player picka, żeby po prostu no, mieć szansę na trafienie jakiejś dobrej karty. Także przechodzimy sobie do sklepu. Tam widziałem, był jakiś player pick za nagrody, ale nie jestem pewien. Mamy tutaj parę paczek, więc przechodzimy sobie do otwierania ich w tym momencie. Pierwsza złota paczka, no mój Boże się zbytnio nie podreperował, bo te nagrody za Squad Battles nie są zbyt dobre. A teraz mamy zawodnika z Czarnogóry, więc no, dosyć słabo. I ogólnie mamy właśnie dzisiaj w sumie 13 paczek, ale jak widzicie, tutaj są różne paczki, są przeciętne, są troszeczkę lepsze. Ja nawet nie wiem, jakie za Golda 3 są paczki, bo wiem, że tam, znowu srebrna karta naprawdę w złotej paczce jako ta wiodąca. O'Hare, no tempo spoko, ale inne statystyki jak na SPO to już takie przeciętne. Bo tutaj są właśnie paczki troszeczkę lepsze, troszeczkę gorsze. Mamy Hajdarę, który jest duplikatem, ale mam go chyba niewymiennego, więc go sobie tutaj zostawię na Quicksellu. Karta może być, aczkolwiek Do mojego składu się już nie przyda, bo jednak jest troszeczkę za słaby. Mała złota paczka piłkarzy Prime. Przechodzimy teraz do całkiem spoko paczki. Zobaczymy, czy uda się w nim trafić coś dobrego. Uwaga, uwaga, mamy ekrany, ale kto to będzie? Hiszpania, SO, Piqué. Okej, 84, dobry foder, ponieważ no nie ukrywam, że te paczki nie są jakieś zbyt dobre, ale jako taki foder może się przydać. Do tego Mateusz Cunha, Weska, Calero. No, okej, jestem dobrej myśli, że uda się dzisiaj trafić coś dobrego. Przechodzimy do, może będziemy sobie otwierali po kolei, ponieważ mamy teraz złotą paczkę premium. Tak jest, premium, więc to mam nadzieję, że to będzie traf premium, ale niestety traf premium to nie jest. SO to będzie Syle po raz kolejny chyba. Już mam go niewymiennego, więc będę musiał go squicksellować. Pedro Mendes, no i niestety ta paczka idzie do zapomnienia. Dobra, więc teraz zobaczyłem w tych paczkach, że mamy piłkarze TOTS La Ligi albo tej Ligi Saudyjskiej ocenie maksymalnie 90, więc otworzymy sobie na samym końcu. Tak naprawdę z La Ligi nie wiem, kto mógłby tutaj być taki dobry z tą oceną do 90, sobie nie przypominam, żeby był to ktoś taki bardzo fajny. Aubameyang teraz będzie, tak? Ej, to jest Auba, ej, to jest naprawdę spoko traf, 85 overalla. Ja to biorę w ciemno, ponieważ te overalle się przydadzą, ponieważ chciałbym zrobić niedługo jakąś paczkę z ikoną. I to jest paczka wymienna i porównajmy sobie jego cenę, jak to się prezentuje, no te 85 teraz stoją bardzo, bardzo nisko. Szkoda, szkoda, bo naprawdę przydałoby się, żeby to wyglądało troszeczkę lepiej, ale to jest nagroda za Squad Battles, więc opłacało się troszeczkę pograć, ponieważ mamy Aubameyanga. Oprócz tego paczka z żetonem draftu, więc ja tym nawet was nie będę zamęczał. Chyba że będzie coś tutaj dobrego. I rzadki piłkarz 75+ z tej paczki. Wcześniej trafiliśmy Chielliniego, więc to był naprawdę bardzo fajny traf, ale tutaj wątpię, żebyśmy to powtórzyli, żeby to była jakaś bardzo fajna karta. To jest karta CONMEBOL, czy tam Libertadores. Nie wiem, nie znam się na tych kartach, naprawdę one są niepotrzebnie dodane do gry, ale to jest legenda mojego klubu, Fabra, bo on w FIFA 17 w TOTS naprawdę robił robotę na mojej lewej obronie. Co prawda wtedy wygrywał z nim Luke Shaw, on był raczej takim zawodnikiem do drugiego zespołu, ponieważ wtedy no, grałem na troszeczkę wyższym poziomie niż teraz, pomimo że byłem dużo młodszy, naprawdę, bo jest niesamowite. Ale Fabra to jest taki miły akcent, ponieważ bardzo lubię tego zawodnika. Teraz mamy Juliana Brandta, tak mi się wydaje, bo tu Marco Reus raczej nie jest, tak jest Julian Brandt i Svensson, także no paczka też przeciętna, ale nie ma co ukrywać, że nie liczę na nic aż takiego dobrego, ponieważ no te paczki też są dosyć przeciętne, nie? I no po prostu ciężko by było trafić coś tutaj lepszego. Liczę tutaj na chociaż, no chciałem powiedzieć jeden walkout, by było naprawdę bardzo fajnie, już TOTS to w ogóle, co prawda jeden TOTS będziemy mieli gwarantowanego, ale nie wiem, czy by zrobić sobie taki licznik TOTSów i nie wiem, czy wtedy to będzie się zaliczało do tego, że te paczki, że trafiłem TOTSa, bo to jest teoretycznie gwarantowane, więc chyba nie będę tego tak zaliczał. Chyba że trafimy jeszcze, zostaną nam 3 paczki, że trafimy jeszcze jakiegoś zawodnika po prostu, no tak, prawilnie.
I złota paczka rzadkich kart, czy mieszana paczka nagrody? Otworzymy sobie mieszaną paczkę piłkarzy, nie nagrody, tylko piłkarzy, ponieważ ona może naprawdę nam się przydać, ponieważ liczę tutaj na coś dobrego, to jest brązowa karta. Naprawdę, jeśli to będzie wiodąca karta, to będzie ta brązowa. I jej, nie tak się umawialiśmy, no ale to jest paczka ze Squad Battles, no. Wymienna, więc spoko, ale no liczyłem na coś lepszego. Teraz mieszana paczka rzadkich kart, a na koniec otworzymy sobie paczkę z Totsem, ponieważ no, tak jak mówię, z tej Ligi Saudyjskiej też nie bardzo nie wiem, kto tam jest dobra, to jest walkout chyba? O ile się nie mylę? Nie, to jest Jesus Navas. Ej, ale Jesus Navas może mi się przydać, co prawda nie mam jego wersji Tots, bo zabrakło mi dosłownie jednego meczu i 5 minut, żeby zrobić tą kartę. No też nie chciałem za bardzo, wiecie, to jest taka luźna seria Summer RTG, po prostu nie chciałem nerdzić, nie chce mi się nerdzić w tej Fifie, bo, tak jak w poprzednich, ponieważ uważam to za zbędne. I teraz piłkarz Tots La Liga, albo Liga Saudyjska oceni maksymalnie 90, więc przechodzimy sobie do otwierania tej paczuszki, no i zobaczymy, co będzie w środku. Oczywiście to jest... Aha, to jest czerwona, to jest czerwony i to jest... Raul de Tomas! Raul de Tomas, tak jest, legenda powróciła, mamy The King is back. Mamy to. No jestem zadowolony z tej paczki, bo to jest naprawdę legenda mojego klubu. Zaraz wam pokażę, jakie były jego, jakie on statystyki wykręcił na mojej podstawowej karcie, na wypożyczeniu. Ale Raul de Tomas, jestem z niego zadowolony. No ta karta została naprawdę bardzo fajnie wyboostowana i wreszcie mam kogoś, kto może grać na główki, więc no. Naprawdę jestem zadowolony z tej karty. Może to nie jest jakaś super mega wybitna grywalna karta, ponieważ on też nie jest zbyt drogi. No ale to jest naprawdę bardzo fajny traf, taki sentymentalny. A w międzyczasie bawiłem się troszkę w handel. Pokażę wam, na czym handluję, ponieważ no, próbowałem zarabiać na srebrnych kartach z La Ligi. Kupowałem ich za max 250 coinsów i sprzedawałem za 1200. To będzie pokazane za ile, niestety nie jest pokazane za ile ich kupiłem, ale maksymalnie 200, 250 coinsów i nawet no, wychodzi bardzo fajny profit z tego. Także jestem naprawdę bardzo zadowolony, usuwałem sobie te karty. I przechodzimy teraz do składziku, bo ten składzik może się fajnie pozmieniać, ponieważ Raul Tomas będzie naprawdę bardzo fajnym wzmocnieniem na ławkę rezerwowych na razie. I przechodzimy sobie do Division Rivals, bo brakuje mi dwóch zwycięstw do tego, żeby osiągnąć piątą ligę. I to będzie naprawdę bardzo, bardzo fajne, bo to jest mój główny cel, żeby osiągnąć tą piątą ligę do końca tego sezonu. No a potem jak to będzie się przekonamy, teraz mamy paczkę, to znaczy tak się prezentuje mój składzik, wiem, że jest dosyć przeciętny, ale nie mam tego jak inaczej zrobić. I moi super zmiennicy będzie Zaha, Ansu Fati, a może i Sterling, nie wiem, ale Haaland to mi się naprawdę fatalnie grało. No i tutaj będzie Raul de Tomas, który ma naprawdę bardzo fajne główki i można pomóc wykonać tego Francuza, bo chciałem powiedzieć Ajorche, ale no tego Francuza. Także przechodzimy teraz do meczu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I wyszukało nam przeciwnika 82 pingu, więc ja to akceptuję, bo tak jak na mój internet jest całkiem spoko wynik.
No i przekonajmy się, jaki skład ma nasz rywal, bo przypominam, gram na starej generacji konsol, więc tutaj możemy się nacieszyć tym, zobaczyć, jaki to jest składzik. Przede wszystkim boję się troszeczkę tego Tapsoby, Adeyemi jest spoko, tylko że nie, na niepełnym zgraniu oraz Diaby. Diaby to jest naprawdę bardzo fajna karta, z tym, że no nie jest tego TOC, więc no nie jest to aż tak wybitna karta na tej swoim informie, a na TOC się naprawdę robi różnicę. To co prawda ma taką dość średnią sylwetkę i no to nie jest może jakaś najlepsza karta, którą używaliby proplayerzy, ale dla mnie to naprawdę spoko zawodnik. I teraz jak to będzie wyglądało w meczu. Na napadzie Raul de Tomas, na lewym skrzydle będzie Wilfred Zaha, na SPO będzie Ansu Fati. Co to jest za bramka? Aż przeproszę przeciwnika. Co to jest za bramka? Moi państwo, to jest naprawdę bardzo kuriozalny gol, można dodać do jakiejś kompilacji, ale naprawdę przeciwnik chciał podać do swojego bramkarza, do swojego golkipera, ale coś mu nie wyszło. Oczywiście nie będę narzekał, bo wiadomo, im więcej bramek strzelimy, tym lepiej, tym lepszy to jest taki system, że no właśnie teraz żaden z naszych zawodników nie strzelił. No ale jednak nie powinno coś takiego się wydarzyć w takiej grze, tym bardziej, że no to jest gra e-sportowa, więc takie błędy, chociaż z drugiej strony nie był ustawiony ten bramkarz zbyt dobrze. No, nie mnie to oceniać w każdym bądź razie, wygrywamy 1-0. Ale przeciwnik teraz załadował z lewej nogi z Diabim. Nie wiem właściwie, który nożny on jest, bo wiem, że go chyba nawet lewonożny, bo tak schodził na lewą nogę, ja myślałem, że on jest prawonożny. A patrząc po tym uderzeniu, że on ma dwie gwiazdki słabsze nogi, no to raczej jest lewonożny, no. Teraz ostatnia akcja, że sędzia nam pozwoli, no niestety. Moi mili, do końca pierwszej połowy, koniec pierwszej połowy dobiegł właśnie teraz. I cóż, statystyki zobaczymy, jak wyglądają na korzyść naszą. No co prawda jeden strzał oddany, 58 podań. No mecz bardzo przyciemny w moim wykonaniu. Ale no nie to się liczy, nie to się liczy, ponieważ liczy się wynik końcowy. Mam nadzieję, że ten będzie korzystny dla nas właśnie. Ładnie teraz Raul de Tomas wypatrzył Gelsona, ale Gelson nie opanował tej piłki zbyt dobrze, chociaż mam jeszcze Dubois. Teraz Dubois na prawym skrzydle, w roli właśnie prawoskrzydłowego. Dośrodkowanie Raul de Tomas z główki i mamy bramkę, czyli 2 na 3 gole z główki mamy zrobione do tego napastnika. Brakuje nam jeszcze tylko i wyłącznie jednego. I Raul de Tomas naprawdę pokazuje, że to może być nasza legenda.
I Sancho, najprawdopodobniej to będzie już ostatnia akcja meczu, więc wygrywamy właśnie w tym momencie. Nawet go, przeciwnik ma coś dzisiaj, no Antony Lopez jest ścianą, totalną ścianą. Thibaut Courtois normalnie mu się włączył z finału Ligi Mistrzów i wygrywamy, więc brakuje nam tylko i wyłącznie jednego zwycięstwa. Nie możemy teraz się potknąć, bo brakuje nam jednego wina do tego, żeby awansować do Ligi Piątej. Co było moim celem na ten sezon, ponieważ sezon dobiega końca za chyba 9 dni. Więc no przydałoby się właśnie awansować do tej piątej dywizji i zobaczymy, ile punktów mi będzie jeszcze brakowało, więc i brakuje mi jednego zwycięstwa, żeby zagrać kwali, które będziemy najprawdopodobniej grali jutro na odcinku, a FUT Champions postaram się też dograć, co prawda nie będę miał za bardzo czasu, no ale czegoś nie robi dla kontentu i dla widzów, więc dzisiejszy odcinek myślę, że naprawdę udany, ponieważ zaliczyliśmy zwycięstwo, całkiem spoko trafię, aczkolwiek wiadomo, dla kogo spoko, dla tego spoko. No i tak się prezentuje zwycięska jedenastka, no co prawda nikt dzisiaj aż tak bardzo nie zabłysnął, bo Ansu Fati nie strzelił żadnej bramki, co jest bardzo dziwne. Co prawda grał na SPO, ale w 27 spotkaniach 63 gole i 10 asyst. A gdzie jest Raul de Tomas? Zaraz go poszukam, no nie widzę go tutaj, bo chcę zobaczyć jego statystyki. Zobaczcie, na razie w jednym spotkaniu strzelił bramkę, a tego karta Team of the Season naprawdę jest naprawdę spoko, ponieważ potrafi główkować, ma 4 gwiazdki sztuczek, jest nawet zwinny. Wiadomo, to jest na razie szósta dywizja, więc no w tych elitarnych czy tam wyższych, no wyżej niż elitarna się nie da. Ale w tych wyższych dywizjach ogólnie będzie mu raczej ciężko. Także cóż, na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście całeczka. I trzymajcie się.